Takie wydarzenia są niezwykle ważne, inspirujące, ponieważ spotykamy się, rozmawiamy twarzą w twarz.
Takie wydarzenia są dla nas potrzebne, wymieniamy się wspólnymi doświadczeniami, inspiracjami, duża motywacja do, do dalszych działań.
Przygotowaliście Państwo forum wymiany poglądów. Możemy rozmawiać na temat tego, co dla nas jest ważne w edukacji, co stanowi jakość edukacji. Bardzo cieszy mnie to, że robimy to w sposób otwarty. Tak było podczas właśnie panelu, który cały czas gdzieś tam mam z tyłu głowy, o którym w tej, w tej chwili myślę.
Mogę na własne poletko takie zawodowe przenieść te pomysły, więc myślę, że to jest taka wartość dodana, że pojawiają się od razu w trakcie słuchania różne inspiracje do własnej pracy.
Bardzo dużo przemyśleń, refleksji, inspiracji, impulsów. Przede wszystkim sprawnościowe ocenianie kształtujące. To jest dla mnie zupełna nowość, jeśli chodzi o sposób pracy z uczniami. To zostawiło we mnie no, bardzo mocne wrażenie.
Podczas pierwszej części spotkania na pewno inspiracją było doświadczenie zawodowe prelegentów, no i to, że podzielili się z nami tym wszystkim.
Dużo przemyśleń w kwestii dawania informacji zwrotnej i oceniania y, postępów pracy, zadania. Nie oceniać, absolutnie nie wolno oceniać człowieka.
Myślę, że takie spotkania są jak najbardziej potrzebne, spotkania dotyczące właśnie możliwości aplikowania o środki unijne, dlatego że z jednej strony mamy tutaj dużą bazę takich no, pomysłów, tak, możemy się zainspirować, ale też jest na miejscu od razu możliwość skorzystania z pomocy, z takiego wsparcia fachowego osób, które zajmują się analizowaniem wniosków, które składamy. Można na miejscu od razu uzyskać fachową pomoc w przekładaniu tych naszych często, no powiedziałabym wręcz odjechanych pomysłów na taką e, rzeczywistość, kiedy trzeba się w konkretny szablon tak wpasować e, z tym projektem. Także myślę, że szczególnie to jest cenne.
Te wydarzenia są bardzo potrzebne z tego względu, że tak jak właśnie nauczyciele z małych miejscowości nie mają czasami pojęcia o tym, że istnieją jakieś środki czy fundusze, które można pozyskać dla szkół.
Chcielibyśmy skorzystać z obecnej perspektywy projektów unijnych Europejskiego Funduszu Społecznego. No i potrzebujemy inspirujących i atrakcyjnych dla naszych uczniów, dla środowiska edukacyjnego pomysłów. Do tej pory pytaliśmy o innowacyjne pomysły, o impuls do rozwoju edukacji w naszej gminie, nauczycieli, ale już teraz rozumiem, że warto również o tym rozmawiać, o to pytać rodziców i uczniów szeroko, w dużo w szerszym i innym kontekście niż do tej pory to robiliśmy.
Ja bym chciała bardzo zainspirować swoje szkoły do uczestnictwa właśnie w tych projektach.
Jest potencjał i dużo obszarów do zagospodarowania właśnie dzięki funduszom europejskim.
I myślę, że te pieniądze nie pójdą na marne.